Nie wytrzymam. Słuchajcie to. Dzięki za pana przekaz. Nie palę i lęki mi minęły. Kupiłam pianino i znowu gram. To dzięki pana kanałowi. <laughs> I właśnie o to chodzi. Ostatnio Malik powiedział w internecie, pokażę wam kawałek, że mm, życie na trzeźwo jest nudne.
Jaki jest w ogóle sens życia, jak się jest trzeźwym? Nudno to strasznie jest.
Zgadza się, jest nudne, jak nie znajdziesz pasji. R- ludzie, to o to chodzi. Znajdźcie cokolwiek, cokolwiek, co odstawiliście dla nałogu, wróćcie do tego, nawet jak się będą na was dziwnie patrzyli. Pasja to jest według mnie jeden z najlepszych sposobów właśnie, żeby zająć łeb i żeby wyjść na prostą. Naprawdę rozwalacie mnie, te listy są super, naprawdę. Już niedługo będę miał możliwość y, pomagać niektórym przez psychoterapeutę licencjonowanego z, z papierami, bo ja nie mam takich uprawnień. Ale samo to, że was namawiam do zamiany nałogów na pasję, taką radochę mi daje, że y, byście nie dali wiary. I, I nie tylko ta dziewczyna, która kupiła pianino dzięki mojemu kanałowi, tylko są różni. Jedni się zainteresowali motoryzacją, jedni tam y, wyrobami z drzewa, nawet miałem rzeźbiarza, malarza. Naprawdę to działa, pasja. Przetestujcie to. Pozdrawiam serdecznie i rock and roll na trzeźwo.